Zachmurzenie co najwyżej małe.
Dobra. Ej.
Piątek, sobota zapowiadają się też wyśmienicie.
I ludzie. Przepraszam, bionicle.
Tutaj możemy udział Pałacu z Państwa popołudniu wskażą 29 i 30 stopni Celsjusza bez opadów i przede wszystkim bez chmur.
Przydał nam się ten odpoczynek. Co nie? No i święta prawda. W ogóle chciałem się spotykać
Teraz o pogodzie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
z tem lodu. Ha! Świetnie, też się chcę, a w ogóle, a ja chcę go poznać. No dobra. Bo jakby spokojnie, to ogólnie się znałem. Dobra, no to chyba idzie ktoś.
Na prognozę pogody zaprosił Państwa sponsor, producent papieru toaletowego Regina.
Co to jest? Pokazać dowody zła.
Sponsorem prognozy pogody była firma HRS, internetowy system rezerwacji hoteli.
Albo was zabiję. O nie, znów sługa tego zła. Ile można? Już 10 razy dzisiaj to go spotkaliśmy.
Służby specjalne nie dopuszczą do tego, by ich sekrety ujrzały światło dzienne.
No ludzie. Nie mamy. A tak!
Nazywa się Simon Wilson, 9 lat i astronaut zostaną najlepszym szefem świata.
A, dostał właśnie zginąć!
Są bezwzględny. Dangerous Cocaine. Teraz na celu małego chłopca Simon zabił szampanowany szefem.
No wreszcie. Mam nadzieję, że to ostatni.
Zobaczcie, jak FBI
I przeciwnik wypłynął się w powietrze.
Alec Baldwin.
A wtedy przyszedł Toa Lodu, no i Toa Ziemi. Hejka, chłopaki! No. Hejka! O, cześć, cześć.
Julianka przeszła operację otwarcia i modeł
Czemu on ma na sobie maskę światła?
operację rekonstrukcji podniebienia, stent i rozdzielenie paliczków u No świetnie.
To długa historia. Opowiem wam ją później. O, dobra.
Kolejne operacje przegram.
W ogóle...
Wysyłając SMS o treści
A, później zapytam o jak masz na imię, ale dobra.
7126 wspierasz podopiecznych Fundacji TVN Nie jesteś sam.
No, nie pamiętacie mnie, Flashlight.
Jak rozrywka w biznesie.
Czy wy krzyczeliście jak baby? To on! Dobra, my właśnie idziemy po naszą najsilniejszą broń. A? Dobra. Lec. Nie wziąłem się z sobą. O ludzie, teraz ją ukradną. Dobra, odsapnijcie trochę, a później wyruszymy w drogę.
Znów ktoś idzie, to pewnie znów ten sługa zła. Jestem mądry, to będzie już 12 dzisiaj. Pokaż dowód zła, albo zginiecie. No, nie mamy! No ludzie. A tak! I znów się rozpłynął w powietrzu. A wtedy pojawił się ktoś, kogo już od dawna znamy. What? A to zniszczyć to. Chyba nie ma dzisiaj dobrego humoru. Dobra. No to... Ha, ha, ha. No. Działa jonowe. I to wielkie zło odpłynęło w otchłaniach świata Bionicle. Znów. Dobra, no to idziemy czy nie? Ja chcę jeszcze odpocząć. Ja też. Ja mogę płynąć już. Ja mogę trochę polatać sobie. A ty, mały, a pik, a pomocnik to ognia wyszedł sobie ze snów, powiedział: ej, Jalel, to moja też tak czy nie? Chyba nie. Ach, dobra. Dobra, no to sam pójdę. No przecież zapomniałem. Daj mi coś, że to bym był dowód, że jestem od ciebie wysłany. Nie ma takich rzeczy. No ludzie! No dobra, no to na was poczekam. O tak.
A wtedy znów sługą wyszedł, ale wielki zły. Znowu. Dobra. Gotowe. Kajdanki gotowe do rzucenia. O, w czapkę. Auć! A tak! Dobra, czas podpalić to. Poproszę pana miecz. Dziękuję. Pana wyrzutnie czegoś tam. No, dziękuję. I pana włócznie. Dobra. A teraz czas pana. Dobra. Kto go będzie pilnować? Ja. No, u mnie się nie wyrwie z kajdanek. Bo jest zalepię jeszcze magmą. No, za mną, za mną, za mną. Dobra. Dobra. Licytacja kto co dostanie. Flashlight dostanie. To by on... Flashlight dostanie miecz. No dobrze, zgadzam się. No ale no to będziesz musiał te patyczki oddać. Tych patyczków nie używać. Dobra. Mam przecież dziś schowek na nie.
No dobra. Jestem gotowy, ja już do podróży. Dobra. Kto bierze działko? Ja chętnie wezmę do mojej pustej ręki. Dobrze, proszę. A kto włócznię trującą? Nie, nie, mi niepotrzebna. Chyba że przyda się do skanera. Zobaczmy. Tu. Nie, nie przyda się, a więc nie. Ja takich rzeczy nie używam. Ja już nic nie biorę. Ja też. No dobra, no to ja wezmę. No to dodatkowa broń dla mnie. To jest tego plus. Tak. No dobra. No to jeszcze 5 minut odpoczniemy i ruszamy. I tak właśnie skończył się trzeci odcinek serii Bionicle.